Witajcie, witajcie, kryptomaniacy. My po wakacjach, więc krótka przerwa, szybki update, ponieważ no wiadomości z Rosji, okazuje się, że Rosjanie bronią się przed spadkiem rubla i kupują krypto, czyli bitcoina. Bitcoin idzie w górę i e, co za tym idzie, dotyka, a w sumie zamienia to, o czym mówiliśmy, a mówiliśmy o tygodniowym e, wskaźniku Parabolic S A R, że to będzie taki bardzo silny wskaźnik do rynku byka. No i on się zamienił w tym momencie, co jeszcze nie widać na niektórych innych wskaźnikach. Według nas jest to dobry moment, żeby się upozycjonować już bardziej tak na rynek byka niż rynek niedźwiedzia. Ta świeczka tygodniowa niesamowicie silna, no, zmienia dla nas kolej rzeczy, czyli my w CryptoBros uważamy, że w tym momencie Bitcoin będzie powoli szedł i zdobywał coraz to lepsze poziomy ku wzrostowi. I tutaj, jak widzicie, ta środkowa wstęga ceny Bitcoina, która jest, że tak powiem, fair w danym momencie, to są siedemdziesiąt dwa tysiące, czyli co najmniej te siedemdziesiąt dwa tysiące powinniśmy niedługo osiągnąć. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, zwracamy Wam tylko uwagę, ponieważ ostatni raz, jak to się stało, to Bitcoin poleciał z dziewięciu do czterdziestu tysięcy i mamy po raz kolejny, zresztą zobaczcie sobie, ostatnio jak to się stało, Bitcoin był na trzydziestu ośmiu, poleciał do sześćdziesięciu, czyli się podwoił, a jak następny po poprzednim taka zamiana, jak zobaczycie, z, z poziomu dziewięciu tysięcy to, to było aż trzydzieści tysięcy. I tak to są dość duże, silne ruchy na Bitcoinie, te tygodniowe zmiany, także coś ciekawego tutaj się gotuje. Pozdrawiamy.